To nie Aston Martin Jamesa Bonda, ale dla bohatera filmu Wiosna to auto jest ważniejsze niż żona.
Ponieważ była fajna, piękna pogoda, sucho, a samochód przez te czterdzieści lat wyłącznie w moim posiadaniu i nikt inny za kierownicą nie siedział, był eksploatowany zgodnie z instrukcją.
Wojciech Szwiec, autor tego filmu, przygodę z kinem amatorskim rozpoczął kilkanaście lat temu. Dziś nie wyobraża sobie bez tego życia.
My robimy filmy jako filmowcy amatorzy czy filmowcy niezależni dla takiej wąskiej grupy publiczności, która, którą pasjonuje właśnie takie mięso w kinie, takie troszkę czasem chropowate treści.
Ogólnopolski Festiwal Filmów Amatorskich to właśnie miejsce dla takich twórców. Do Bierunia przyjechało ich ponad sześćdziesięciu.
Tutaj w naszym regionie śląskim jest mało takich festiwali, festiwali stricte dla amatorów.
Choć amatorom trudno przebić się przez twardą granicę komercji, to filmoznawcy przyznają, że takie przeglądy to dla młodych twórców kolejny krok w drodze do wielkich produkcji.
Dzisiaj można tak zaczynać. Rzeczywiście dwadzieścia trzydzieści lat temu to było trudniej, ruch amatorski był bardziej wąski, dlatego że nie było możliwości technologicznych.
Z małego ekranu na duży daleka droga. Jej pokonaniu znacznie pomaga internet. Portale społecznościowe stały się miejscem amatorskich premier.
Kiedy zrobi się film, wrzuca się go na jakiś portal, czy to YouTube, czy promuje się go na Facebooku, ponieważ jest to strasznie łatwe. Jest tam mnóstwo ludzi wyszukujących takich rzeczy i później to reakcja łańcuchowa, biegnie wszystko po kolei.
Według filmowców amatorów nie fundusze są najważniejsze, liczy się scenariusz, pomysł i emocje, a te można mieć bez wielkich pieniędzy.
Kierownicą nie siedział, był eksploatowany zgodnie z instrukcją.